Jak boli. Dlaczego to zrobiłeś? Co ci zawiniłem? Wiesz i to bardzo dobrze. Grasz nieuczciwie. To moje. Stosuj sobie nie wiem jakie sztuczki, ale i tak nie będziesz mistrzem, bo jesteś nieuczciwy i nie znasz reguł gry. Spotkamy się na boisku. Kto i dlaczego tak się na mnie uwziął? Widziałeś jaki szybki? Gdy zadawał cios, nie było wcale widać ręki. Jak się czujesz? Wszystko gra? Dlaczego jest na ciebie zły? Nie wiem. Coś musiałeś mu zrobić. Nieprawda, dlaczego mi nie wierzysz? Uwierz mu, był cały czas ze mną. W takim razie nie wierzysz mi? Owszem, już dobrze, wierzę ci, wierzę. Dlaczego tak się na mnie rozzłościł? Nic nie rozumiem. Nareszcie jesteś. Zaraz cię załatwię. No to przypatrz się uważnie. Strzelisz wreszcie? Pięknie! Co ty na to? To mój słynny super strzał. Piłka leciała tak szybko, że była niewidoczna. Gigi potrafiłby zatrzymać tę piłkę, prawda? Powiedz. Co to dla ciebie, Gigi? Twoja interwencja uszczęśliwiłaby wszystkie twoje wielbicielki. Jesteśmy z ciebie dumni. Gigi potrafi zablokować ten strzał. Zrobisz to? Czemu nie? Mogę spróbować. O nie. Nie martw się, uda ci się. Będę przy tobie. Tak, tak. Nie masz dobrych kolegów. Wszyscy polegają na tobie i nic nie robią. Nie przejmuj się, potrenujesz i uda ci się. Nie widziałem jednej piłki, ale siedem albo osiem. Nie myśl o tym. Możesz tego dokonać. Tak uważasz? A jeśli nie, to niemożliwe. Jesteś mistrzem nie do pokonania. Masz rację. Dam radę. Wystarczy silna wola. Tak nie można, zrobimy mu krzywdę. Nieważne, spróbujemy. Niestety nie dasz rady, nie uda ci się. Muszę zablokować ten super rzut. No dalej, spróbujmy. Rób co każe. Nikt go nie rozumie. Myślą, że chcę uniknąć spotkania z Agoro, ale jest najlepszy i tylko on może przeciwstawić się super strzałowi Azuki. Dobra, jesteś gotów, Gigi? Mogę? Gotów, rzucaj! Tylko tak dalej. Zrobią w ciebie pulpet. Nie dobrze. Jeszcze raz. Jeszcze raz. To nie to. Jeszcze. Teraz ja ci dołożę. Dosyć tego. Spokojnie, Gigi da sobie radę. Ma silną wolę. Jesteś naszym kibicem? Mam na imię Megi i chciałabym prowadzić waszą drużynę. Dołożę wszelkich starań, żeby pomóc zawodnikom. Chwileczkę, to Anna kieruje naszym zespołem. Nie robi tego jak należy. Ja mogłabym zrobić więcej. Nie wiem, wszystko dzieje się tak szybko. Zapytajmy Anny. Dokąd idziesz? Odwagi, mistrzu, skup się na piłce. Jestem gotowy, spróbujmy jeszcze raz. Dobrze, strzelać. Jeszcze, jeszcze. Ciągle niedobrze. Odpocznij trochę, będziesz miał więcej energii. Uważam, że Gigi da radę. Jestem pewna. Spróbuj z tym. Przyniosą mu szczęście. Co takiego, nic nie rozumiem. Anno, moja Anno. Tym razem ci się uda. Czuję mi plany. Zaczynamy, spróbuj jeszcze raz. Białe, białe, białe! Teraz dobrze, tak trzymać. Gdzie byłeś? Co to za przebranie? To dość oryginalny pomysł, ale ja też chciałem spróbować zablokować ten strzał. Gotowi? Zobaczymy, czy mnie pokonasz. Twierdzisz, że jesteś lepszy ode mnie, to zablokuj tę piłkę. Muszę przestrzegać rad Anny. Teraz spróbuję.